Konkret dla innych zwykły banał.
Wystarczą ręce i twoje serce, by zrobić więcej, by dać nadzieję tym, którym nie sprzyja szczęście.
Ciągle wierzę
w to, że los leży w naszych rękach, dopóki księga życia nie zostanie nam zamknięta.
Można nie widzieć nic, mając sokoli wzrok.
Można nie poczuć dotyku zimnych, wyciągniętych rąk.
Można
przez życie przejść nie zatrzymując się.
Można,
ale czy jest w tym jakiś większy sens?
Stojąc przed lustrem pytam siebie, kim naprawdę jestem. Czy to, co było ważne, stało się ważniejsze? Czy może ideały już straciły sens, co mnie napędza do tego, by ciężar Podchodzę bliżej i przyglądam się sobie.
życia nieść?
Kiedyś wypatrzę pierwszy siwy włos na głowie. Nie wiem, czy jutro będziemy tacy, jak byliśmy, ale nie dajmy sobie wmówić, że życie
przeżyliśmy. Nocą mam sny, w mojej głowie tworzą się witraże złożone z twarzy ludzi, którzy będą zawsze w pamięci, bo życie z podniesioną głową przeszli.
Czy byli ostatni? Na pewno nie pierwsi.
Oni odkryli w sobie sens istnienia, walcząc z uporem o to, by następne pokolenia wiedziały, co jest czarne, co białe, a nie szare.
Prawda wyzwala, tylko czy chcemy ją odnaleźć?
Ciągle jesteśmy gdzieś, choć wcale nas nie widać. Chodzimy tak, że nie zostają po nas ślady. Dramat to żyć i martwym być za życia. Sztuka to trwały ślad po sobie pozostawić.
W tak nierealnym świecie naszych wyobrażeń
wegetujemy jak sprzedawcy własnych marzeń.
Głodni sukcesu,
goniąc wyścigu szczurów, budząc się w nas krzykiem przerażeni do bólu.
Jak Piotr Szpan,
my we własnej nibylandii.
Niby szczęśliwi,
niby zabawni,
niby spełnieni, niby bezpieczni, Tylko rewolucja może przerwać ten letarg.
niby wolni, a naprawdę bezbronni.
Czas ucieka przez palce, pora wstać, walcz! Finalny sukces zapewni wybór oręża. Zwycięzcy wybrali hasło
Zło dobrem zwyciężaj.
Czas zresetować własny system wartości. Bóg, honor, ojczyzna, jak w czasach Solidarności. Są wartości, których w złotówkach nie zmierzysz i są ci, co są im wierni do końca.
Tak jak